Pumptrack przy ostrowieckim osiedlu Pułanki przypadł do gustu miłośnikom hulajnóg i rowerów.
Igor, często korzystasz z tego pump tracka?
Tak, często.
E, No jak ci się on podoba?
Jest naprawdę fajny, dobrze zbudowali go.
Ja jestem tutaj codziennie od jakoś dziewiątej i podoba mi się, o wiele jest lepszy niż tamten w parku miejskim.
Nowe miejsce rekreacji z dnia na dzień zyskuje na popularności. Przybywa użytkowników, ale jak się okazuje, niektórzy sprawdzają wytrzymałość tego miejsca w sposób niewłaściwy.
Po prostu część społeczeństwa, delikatnie rzecz ujmując, nie, uros- nie dorosło jeszcze do tego typu obiektów. Mam tu na myśli codzienne dewastacje, jakie są, no, kradzieże drzewek, no przecież to, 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 to ręce opadają, no naprawdę niestety. No tutaj mieliśmy sporo tabliczek, oczywiście wszystkie są już przez zdewastowane, wszystkie są pokradzione.
Na chwilę obecną teren jest oddany do użytku, ale jeszcze nie monitorowany. Być może brak kamer przyciągnął wandali, dlatego niezwłocznie przystąpiono do działania.
Już dwie firmy tutaj oceniały, wyliczą nam koszty funkcjonowania, montażu przede wszystkim monitoringu, no bo to będzie z jednostką zewnętrzną w firmie ochroniarskiej, także będzie monitorowanie na bieżąco, będzie zespół szybkiego reagowania, w związku z tym w jakiś sposób na dzień dzisiejszy to częściowo zabezpieczy, bo tu myślimy też o ogrodzeniu całego pumptracka. Po prostu się nie sprawdza forma otwarta.
Przypominamy, że każdy użytkownik korzysta z pumptracka na własną odpowiedzialność. Warto mieć na sobie kaski i ochraniacze, aby uniknąć kontuzji. Co więcej, pumptrack to nie najlepsze miejsce do odstawiania elektrycznych hulajnóg.
Ponad szesnaście milionów złotych rządowego wsparcia popłynie do powiatu sandomierskiego na remont dwudziestu pięciu zabytkowych obiektów.
Sandomierz jest największym beneficjentem ze wszystkich miast województwa świętokrzyskiego. Otrzymał kwotę ponad osiem milionów, osiem milionów złotych.
Na liście zabytków nie mogło zabraknąć tych, którymi szczyci się Sandomierz. Ponad trzy miliony czterysta tysięcy złotych to środki zarezerwowane na prace konserwatorskie w Bazylice Katedralnej.
Będzie to remont gruntowny organów w Bazylice. Jest to instrument o wyjątkowych walorach, ale niestety w dosyć katastrofalnym stanie. Oprócz tego będzie oczywiście całe otoczenie organów, czyli prospekt organowy wraz z balkonem instrumentalnym, który, który będzie również poddany nie tylko renowacji, ale również gruntownej analizie technicznej.
I coś, nad czym się bardzo cieszymy, coś, co dotychczas jeszcze nie widziało światła dziennego, jest to kapitularz katedralny. Prawdziwy diament w perle korony tejże bazyliki.
Diecezja sandomierska ubiegała się również o środki na remont elewacji i pokrycia dachowego na kilku zabytkowych budynkach w Sandomierzu. Część z nich na pewno odzyska dawny blask, ponieważ z Funduszu Polski Ład popłynie ponad trzy miliony czterysta tysięcy złotych.
Jest to dla nas wielkie wsparcie, wielka pomoc, ponieważ ja to mówię, jak Sandomierz jest nazywany Małym Rzymem, to tu, gdzie się znajdujemy, jest Mały Watykan. Ten Mały Watykan obejmuje jedenaście budynków, dziesięć zabytkowych budynków, wszystkie w strefie ochrony konserwatorskiej.
Warto przypomnieć, że zarówno Wzgórze Katedralne, jak i Sandomierska Starówka w dwa tysiące siedemnastym roku zostały uznane za pomnik historii. Pieniądze z rządowego programu odbudowy zabytków to już kolejne wsparcie na uratowanie zabytków Sandomierza.
Katedra Sandomierska już wcześniej została objęta kontraktem terytorialnym, co oznacza, że w procedurze bezkonkursowej zostały tutaj przyznane poważne środki na odrestaurowanie zabytków, które znajdują się wewnątrz katedry. Warto wspomnieć również krzyż, który usytuowany jest w tej katedrze, też otrzymał specjalne wsparcie na rekonstrukcję i zabezpieczenie konserwatorskie tego cennego obiektu.
Ale nie tylko obiekty znajdujące się w zabytkowej części stolicy powiatu sandomierskiego będą remontowane.
Jest również drugie liceum, tu akurat pan starosta wystąpił z wnioskiem i mniejszy wniosek, jeśli chodzi o Dominikanów w Sandomierzu.
O wsparcie z rządowego programu odbudowy zabytków wnioskowali też gospodarze sandomierskich gmin.
W każdym niemalże z miejsc ziemi sandomierskiej, czy to w Koprzywnicy, w gminie Samborzec, w gminie Łoniów, w Klimontowie jest pozostawiony ślad polskiej tożsamości, przeniesiony przez wieki, który wymaga troski, wymaga wsparcia. Jeśli chodzi o zabytki, wymaga konserwacji.
Ogółem w województwie świętokrzyskim na prace konserwatorskie zostało zarezerwowane sto szesnaście milionów złotych. Uda się ocalić dwieście trzynaście zabytków.
Pani Bożena wyznaje zasadę, że człowiek uczy się całe życie. W tym tygodniu wzięła ona udział w ceramicznych warsztatach, które w ramach projektu Lokalnie Artystycznie zorganizowała lokalna grupa działania Krzemienny Krąg.
Bardzo mi się podobało. Materiał, który trzeba poznać, trzeba wiedzieć, jak go formować, kiedy nadaje się do formowania, ale bardzo plastyczny, więc można naprawdę wiele rzeczy ładnych zrobić. Coś nowego poznajemy. Może będę miała ochotę w przyszłości kupić sobie glinę i zrobić parę swoich własnych, własnych rzeczy. Zresztą dzisiaj nawet mi taka myśl przeszła przez głowę, że mogłabym zrobić piękne prezenty na Boże Narodzenie.
Uczestnicy warsztatów ugniatali, wałkowali, rozcierali, głaskali, uderzali, formowali i kształtowali glinę w pracowni rzeźby i ceramiki Miejskiego Centrum Kultury w Ostrowcu Świętokrzyskim. Wskazówek udzielał im doświadczony instruktor Bartłomiej Kot.
Na wyposażeniu pracowni mam dużo różnych materiałów i dużo różnych technik do wykorzystania, narzędzi, którymi możemy się posługiwać, ułatwiać sobie pracę, bo mamy i formy, i różnego rodzaju narzędzia właśnie do kształtowania gliny, mamy maszyny, także no na pewno jest to duże ułatwienie dla początkujących. Wiadomo, że część z nich będziemy chcieli wykorzystać. Ja też chcę pokazać zawsze nowym uczestnikom, jak to wszystko wygląda. No maszyny zawsze wzbudzają wiele emocji, więc, więc zawsze staram się chociaż dać spróbować każdemu po troszku, jak tą glinę można jeszcze formować na różne sposoby.
Ceramiczne warsztaty to jeden z cykli projektu Lokalnie Artystycznie. Wcześniej uczestnikom zaproponowano malarskie zajęcia na świeżym powietrzu. Odbyły się one w Bałtowie.
Pogoda faktycznie dopisywała i z tego, co pamiętam, powstało chyba szesnaście prac na blejtramach i to bardzo naprawdę ciekawych pod okiem ośmiu trenerów plastyków. Więc obok obcowania z przyrodą, no przede wszystkim taki kunszt malowania, różnego rodzaju technik, powstawania obrazów, podkładów.
Osoby, które podobnie jak pani Bożena chcą stworzyć z gliny wazony lub misy, mogą wziąć udział w kolejnej edycji ceramicznych warsztatów. Organizatorzy proponują również zajęcia fotograficzne oraz rękodzielnicze z elementami florystyki.
Zapisy można dokonywać w siedzibie biura Stowarzyszenia Lokalna Grupa Działania Krzemienny Krąg Bałtów pięćdziesiąt pięć, bądź po umówieniu telefonicznym ze mną jako opiekunem, opiekunem projektu Agnieszka Budek pod numerem telefonu sześćset dwa pięćset cztery trzysta dziewięćdziesiąt pięć. Zachęcam, zapraszam i zachęcam serdecznie do wzięcia udziału w kolejnych edycjach.
Projekt Lokalnie Artystycznie skierowany jest do wszystkich, zarówno tych małych, jak i dużych, młodszych oraz starszych. Organizatorzy zapowiadają, że prace, które powstały na warsztatach, znajdą się na wystawie podsumowującej projekt.
Przed nami najstarsza impreza plenerowa w regionie, Dymarki w Nowej Słupi. Odbędą się już po raz pięćdziesiąty piąty. dwunastego i trzynastego sierpnia oprócz atrakcji zaplanowanych na terenie Centrum Kulturowo-Archeologicznego na scenie pod lasem wystąpią artyści Sylwia Grzeszczak, Playboys oraz Czerwone Gitary.
Zapraszamy na pięćdziesiąte piąte Dymarki w Nowej Słupi. dwunastego sierpnia wystąpimy na głównej scenie. Usłyszycie nasze największe przeboje. Nie zadzieraj nosa, takie ładne oczy, senny szept i wiele, wiele innych. Do zobaczenia! Cześć!
Festiwal archeologiczny Ludzie Ognia i Żelaza rozpocznie się już w piątek jedenastego sierpnia o dwudziestej trzydzieści przemarszem rekonstruktorów z rynku na teren Centrum Kulturowo-Archeologicznego. O godzinie dwudziestej pierwszej trzydzieści uczestnicy obejrzą widowisko taneczno-muzyczne Barbaricum, w którym udział wezmą artyści z Kieleckiego Teatru Tańca i zespół Dym.
Jest to impreza kultowa dla Nowej Słupi, myślę, że dla województwa świętokrzyskiego największa impreza i najbardziej rozpoznawalna, tak przynajmniej turyści z całej Polski, jak mówili o atrakcjach województwa świętokrzyskiego, to Dymarki Święty Krzyż to były na pierwszym miejscu.
Dymarki organizowane są od tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego siódmego roku. Jest to impreza biletowana. W tym roku, kupując bilet na Dymarki, można będzie również zwiedzić Muzeum Starożytnego Hutnictwa Świętokrzyskiego oraz Park Legend.
W minionym roku Paweł Iwaszkiewicz towarzyszył na scenie zespołowi Roderyk podczas drugiego Ostrowieckiego Festiwalu Kultury Prehistorycznej i Antycznej. W najbliższy weekend muzyk wróci do Krzemionek na trzecią edycję wydarzenia, ale już z własną kapelą Open Folk.
Dziesięć lat temu wygasiła swoją działalność, ale nie zakończyła. Grupa Open Folk to twórcy nurtu etnicznego w muzyce polskiej, można tak powiedzieć, bo był to jeden z pierwszych zespołów, który w sposób twórczy dostrzegł wartości muzyki celtyckiej, ale wzbogacając je o elementy music world, również stworzył swój niepowtarzalny styl.
Zespół Open Folk założony został w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym siódmym roku. Do czasu zawieszenia działalności kapela wylansowała siedem albumów. Open Folk na trzecim Ostrowieckim Festiwalu Kultury Prehistorycznej i Antycznej wystąpi w sobotę dwunastego sierpnia. Koncert rozpocznie się o godzinie osiemnastej trzydzieści. Wcześniej, bo o czternastej, Open Folk zagra Unplugged w plenerze na polanie przy rekonstrukcji grobowca megalitycznego z Broniszowic.
Świętokrzyskie Święto Pszczoły Bałtów. Najważniejsze święto pszczół, pszczelarzy oraz wszystkich miłośników produktów pszczelich. Trzy dni targów, wystaw, koncertów, podczas których zakupisz miody prosto z pasieki, naturalne kosmetyki, aromatyczne nalewki, woskowe wyroby artystyczne oraz posłuchasz dobrej muzyki. Weź udział w warsztatach pszczelarskich i rękodzielniczych oraz konferencji z udziałem wybitnych naukowców. Więcej na w w w kropka krzemienny krąg kropka info i jurapark bałtów kropka p l. Wstęp wolny, serdecznie zapraszamy. Europejski Fundusz Rolny na rzecz Rozwoju Obszarów Wiejskich. Europa inwestująca w obszary wiejskie.
Serdecznie zapraszam. Jarosław Kuba.
Krzemionkowski rezerwat to kapsuła czasu, która skrywa ślady działalności ludzkiej sprzed wielu tysiącleci. Aby się o tym przekonać, odwiedź Ostrowiecki Festiwal Kultury Prehistorycznej i Antycznej dwunastego i trzynastego sierpnia w Krzemionkach. Dotknij pradziejów i starożytności naszych ziem w miejscu światowego dziedzictwa.
Nie zadzieraj nosa i poznaj tajemnice starożytnych hutników w dobrych rytmach czerwonych gitar Sylwii Grzeszczak, Playboys i Jig Real Maniacs oraz świętokrzyskich zespołów ludowych podczas pięćdziesiątych piątych Dymarek. Spotkajmy się w Nowej Słupi dwunastego i trzynastego sierpnia. Przedpremierowe zwiedzanie parku Łysa Góra zapewni niezwykłe wrażenia współuczestnictwa w legendach Łysej Góry i okolic. Zaprasza burmistrz miasta i gminy Nowa Słupia oraz sponsor główny imprezy P G E Polska Grupa Energetyczna.
Smacznej pogody życzy sponsor. Pizzeria da Grasso w Ostrowcu Świętokrzyskim. Smacznej pogody życzy sponsor. Pizzeria da Grasso w Ostrowcu Świętokrzyskim.